Wyniki budżetu obywatelskiego pokazują, jak zgraną jesteśmy społecznością. Pokazują również, że przedszkole ma mnóstwo osób, które są naszymi przyjaciółmi, które chętnie głosowały na naszą inicjatywę, ale także jest też grono osób, które po prostu nam kibicują i, i chętnie włączają się w nasze działania. Na placu zabaw mamy kolorowe urządzenia, które stylistyką wtapiają się w nadmorski klimat tejże miejscowości. Jest statek, jest, jest mnóstwo urządzeń różnego rodzaju, bujaki, huśtawki, zjeżdżalnie. To wszystko pięknie dopełnia powierzchnia bezpieczna w kolorach błękitnego morza, złocistego piasku czy też zieleni.
Przede wszystkim gratulacje dla tych wnioskodawców tego projektu w budżecie, ale przede wszystkim dla wszystkich osób, które się czynnie zaangażowały, żeby przekonać mieszkańców, społeczność gminy Władysławowo, żeby oddali głos w części miejskiej na to zadanie, które jest jednym z kilku, które będziemy realizować w ramach poprzedniej edycji budżetu obywatelskiego. Najlepszym świadectwem jest atmosfera, która panuje w przedszkolu samorządowym, czyli przede wszystkim uśmiech i coraz większe zainteresowanie mieszkańców gminy Władysławowo, żeby oddać swoje tutaj najmniejsze pociechy naszych, jednych z najważniejszych mieszkańców gminy, bo naszą przyszłość, właśnie do tego punktu tutaj przedszkola samorządowego. To też bardzo mnie cieszy to, że to przedszkole się cały czas rozwija, że są dodatkowe zajęcia i dodatkowa infrastruktura, która powoduje, że dzieci mają coraz więcej zabawy, ale też nauki. To przede wszystkim zasługa osób, które pracują w tym przedszkolu.